Drodzy Państwo, spotykamy się tuż po gali, gali z okazji pięciolecia telewizji T V S w katowickim kinie Rialto. Niesamowite emocje, niesamowity, niesamowici goście, a wraz ze mną Teresa Werner. Witam Cię, Tereniu, serdecznie.
Witam, witam Państwa.
I jak po gali, jak, jak przeżyłaś tę chwilę?
A, fantastyczna gala, fantastyczne e, urodziny, pięć lat e, telewizji Silesia. Gratuluję tych fantastycznych pięciu lat i życzę wiele, wiele wspaniałych następnych takiej samej fantastycznej oglądalności, ogromnej oglądalności. I cóż, wspaniałych odbiorców nadal, tak?
Właśnie, dziękujemy odbiorcom i przy okazji muszę Ci powiedzieć, że dzisiaj pozdrawiał Cię Barack Obama, który na Ciebie głosował.
Tak, głosował na mnie Barack Obama i to jest fantastyczne. No, byłam bardzo zaskoczona. A tobie, Geno, gratuluję
No tak.
prezentera roku dwa tysiące trzynastego, tak?
Roku dwa tysiące. Bardzo Ci dziękuję, Tereniu. To piękne gratulacje, piękna chwila. E, tuż po gali muszę powiedzieć, że kilkakrotnie wymieniono Twoje nazwisko, Twoją pracę dla Listy Śląskich Szlagierów, co oznacza, że Lista Śląskich Szlagierów jest aktualna i uznawana wszędzie.
Lista Śląskich Szlagierów jest fantastyczna, to program jedyny i niepowtarzalny i takich samych ma właśnie odbiorców, jedynych, niepowtarzalnych i jak powiedziałam po raz pierwszy, kiedy zwiedzałam korytarze gmachu telewizji T V S po raz pierwszy, to było, pamiętasz, na trzecie urodziny, to powiedziałam, niech się, niech się kręci i powtórzę to samo, niech się kręci, kochani.
Dokładnie. Telewizja T V S idzie do przodu wraz z listą śląskich szlagierów. Jednym słowem, Tereniu, niech się kręci.